No i wszystko w porządku. Będzie dobrze.
O, chyba przyszła właścicielka. Poczekaj.
Dzień dobry.
Cześć Maciuś, co tam?
Ja do pana Marcina.
Okej.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Chciałem tylko powiedzieć, że żeby pan uważał, bo moja mama chce mieć z panem dziecko.
Maciuś, spokojnie. Pan Marcin to już chyba nam dzisiaj na zawał zejdzie.
Aha.
Ja mówię tak serio, poważnie. Ona tego chce. Znaczy my nie chcemy. Znaczy Michał chce, ale on się nie liczy.
Michał.
Tak, ale niech pan się nim nie przejmuje. Mm, Jak pan ma jakąś żonę czy dziewczynę, to niech pan powie naszej mamie, że pan nie chce mieć dziecka, ale tak prosto w oczy, tak, żeby zrozumiała.
Tak, na wprost.
Tak. Bez owijania w bawełnę.
Bez owijania w bawełnę.
Dobrze?
Mhm.
Dobrze, to dziękuję. Pa ciocia, do widzenia.
Aśka, ty mi powiedz tylko jedną rzecz. Ile Patrycja ma dzieci?